Mocny odtłuszczacz firmy SJD jest uniwersalnym produktem na bazie organicznego rozpuszczalnika, służącym do łatwego usuwania tłuszczu, oleju oraz innych tłustych zabrudzeń. Środek stosowany jest do odtłuszczania tarcz hamulcowych, sprzęgieł, bębnów hamulcowych, pomp paliwowych, skrzyń biegów oraz czyszczenia elementów metalowych silnika. Usuwa zapieczone i przywarte smary, pozostawiając czystą i suchą powierzchnię. Dysza 360 stopni umożliwia aplikację pod dowolnym kątem.